Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu za sterami 7930. Uprawiam dzisiaj bezorkowo pod pszenicę. I mamy dzisiaj 26 września, godzina 17:40. No i zaczniemy tego vloga od sprawdzenia głębokości pracy. 7930 pracuje z agregatem bezorkowym Kongskilde Delta Flex. Ustawiłem go na jakieś 25 cm i sprawdźmy, czy to prawda. 24 mamy na tylnej łapie tutaj. Tutaj też zagęścimy sobie troszeczkę. Udepczemy to. A znowu na tej łapie mamy 27. A ta łapa? 25. 25. Ok, czyli takie 25 cm pracujemy. Udało mi się go, ale wieje wiatr. Udało mi się go ustawić w ten sposób, że jest w miarę równiutko między przejazdami. No niestety regulacja tych ekranów, tych bocznych, tych talerzy nie należy do najbardziej rozbudowanych, więc tutaj to i tak jest bardzo dobrze, jak to wygląda moim zdaniem. Pracujemy właśnie na 25 cm, jest to pole po rzepaku. Uprawiamy bezorkowo Kongskilde Delta Flex z John Deere'em 7930. Mówię, udało mi się te ekrany boczne ustawić mniej więcej w taki sposób, że te przejazdy aż tak bardzo się jeszcze od siebie nie odróżniają. No ale no mówię, ta regulacja nie jest jakaś super mega, więc tutaj jest, uważam, naprawdę bardzo dobrze. Grunt, że udało się ustawić i wypoziomować maszynę właśnie, żeby pracowała w poziomie i na głębokości 25 cm. Aktualnie John Deere pracuje na obciążeniu silnika, no w tym momencie na przykład 60 jakiś procent, dochodzi do 70, momentami spadnie do 50, momentami będzie ono nawet do 80 dobije. Spalanie waha się nam od 25-26 litrów do 30. Średnie to takie 27-28 litrów na godzinę. Przy tej prędkości myślę, że jak jest taki właśnie fajny kawałek, to 2 hektary na godzinkę zrobimy. Staram się jeździć tak szybko, jak jest to praktycznie możliwe, bez zmęczenia maszyny. W tym przypadku jest to właśnie, mówię, 9 km na godzinę. Tutaj są takie przejazdy, gdzie po prostu ustawiałem jeszcze Kongskilde.
Także jak widzieliście na samym początku, no udało się w miarę fajnie to ustawić, jest w miarę równo. Jestem już u siebie po zasiewach pszenicy, Pallasa udało mi się zasiać przedwczoraj. Będziecie mieli z tego samego dnia vloga z rozsiewania nawozów u mnie Władkiem, bo bardzo prosiliście o Władka na kanale, bo dawno go nie było. Niestety z samych siewów pszenicy nie mam nic nagrane, ponieważ bardzo mi się śpieszyło i nie szło zbyt to wszystko po mojej myśli i już miałem straszne nerwy, więc nie chciałem nawet nagrywać, bo tam co drugie słowo to było jakieś przekleństwo i same jakieś problemy miałem. Tu ścięta zawleczka, tu siewnik oszukał, tu coś tam, oj. Także no wybaczcie, no siewów uprawowo-siewnym nie udało mi się u siebie nagrać, niestety. No ale film z rozsiewania nawozów Władkiem będzie. Siew pszenicy, no mówię, wyszedł jak wyszedł, ale udało się zasiać. Nie jestem z tego bardzo zadowolony. Planowałem obsadę 300 roślin na metr kwadratowy, co dawało jakieś 141 kg. Odmiana to jest Pallas. Koniec końców po wielu, wielu próbach kręconych siewnika, siewnik był ustawiony na 150 kg na hektar, przynajmniej tak wykazywały próby. Poznaniak całe życie mi zaniżał o jakieś 10 kg na hektarze, ale niestety akurat w tym roku coś mu się odmieniło i te 10 kg zawyżył. Więc z planowanych 140 kg zostało wysiane 160, więc zamiast tam 300 roślin na metrze wysiane było, już nie pamiętam ile to wychodziło, 320 czy 340. Obsada niestety będzie troszkę większa. Udało się zasiać i tak w fajnym terminie, bo był to 24 września. Pole zrobione było bezorkowo po rzepaku, nawożenie pod korzeń poszło jakieś niecałe 300 kg NPK 8 20 30. A tak jeszcze zmieniając temat, to znowu przestawiłem ustawienia kamery i testuję sobie inne ustawienia. Tego vloga nagrywam w formacie 4:3, w trybie bardzo szerokim. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. On będzie nieco mniejszy od tego Super View 16:9, ale podoba mi się to, że w zakresie, w tych proporcjach 4:3 mam w montażu możliwość kadrowania tego. Więc już nie mam problemu, czy kamera będzie troszkę za nisko, czy za wysoko, bo po prostu wykadruję to sobie w postprodukcji. Także to jest dla mnie super. No i może kąt widzenia się spodoba, bo on powinien być trochę szerszy od tego szerokiego w 16:9, a nieco mniejszy niż ten szerokokątny, też w 16:9, więc będzie właśnie tym pośrednikiem. I nie powinno być też takich zniekształceń tutaj, na przykład patrząc Czy obracając głowę te takie dziwne rozciągnięte linie, taki efekt rybiego oka. Nie powinno go teraz być w tym formacie. Myślę, że przy nim zostanę, ale to się okaże. Do tego nagrywam vloga właśnie w tych ustawieniach i zobaczymy, co to wyjdzie. Zobaczymy, jak sobie poradzi ta kamera. Na ten moment myślę, że śmiało dobrze powinna oddawać ten obraz, tą jakość. Ona i tak, mówię, ma tyle ustawień, które testuję dopiero. Ale staram się ustawiać wszystko tak, żeby właśnie dojść do tych swoich takich najlepszych, najbardziej odpowiednich ustawień i jak najlepszej jakości. Na razie widzę, że bardzo fajnie to idzie, bardzo ładnie udało mi się ustawić ten agregat, że nie ma tych aż takiej różnicy między przejazdami, bo to jest ciężkie do ustawienia. Kongskilde, jak mu wspomniałem, nie oferuje zbyt wiele możliwości ustawienia tych talerzy zgarniających, wyrównujących, ale tutaj udało się to dość nieźle. No i mówię, no pracujemy 9 km na godzinę, 1750 obrotów silnika, zakres B4. Aktualnie mamy, no teraz aktualne obciążenie jakieś 60 do 70% silnika się waha. Spalanie 29 litrów, 28. Temperatura silnika 84 stopnie, a temperatura skrzyni 51. Także wszystkie parametry uważam, że są w takiej bardzo dobrej normie. Ok, jesteśmy po małym cięciu. Jest godzina 19:36. Ściemniło się i troszkę nawet kropi deszcz. Ja mam zrobione jakieś 3 hektary około. Tutaj część jest nawozu posiana właśnie na już przeze mnie uprawioną część pola, a część nawozu była podana tutaj na tej połowie niezrobionej pod bezorkowca. Takie pół na pół będzie. No ciekawe, czy to taki mały eksperymencik, no nie? Czy będzie później widać różnicę jakąś, czy nie. No i tak jak mówię, no wcześniej już wiało, teraz to już w ogóle wiatr się taki na zewnątrz zerwał. Nie wiem, czy to kamera odda, jak ten kurz tak zmiata po prostu. O, z tyłu to będzie lepiej widać, jak kurzy. Kurde, ciężko mu ruszyć, bo tu bruzda była i wał wpada, pogłębia się maszyna. A i tak mamy ustawiony, mam regulację pozycyjno-siłową ustawioną na dwójkę, czyli bliżej tej pozycyjnej, żeby maszyna trzymała mi stałą głębokość pracy. No ale mi się najlepiej pracuje maszynami, jeżeli ustawiam regulację tą pozycyjną, czyli od 0 do 2. Dwójka i trójka to już bardziej taka mieszana, a od trójki do piątki już jest ta siłowa, no ale ona to Ja nie lubię na niej pracować, orać to już w ogóle jest dramat. Ja lubię mieć wszystko na pozycyjnej, że sam sobie podnośnikiem reguluję głębokość maszyny, a nie, że ciągnik sam to sobie ustawia, że tak powiem. Nagrywam teraz dlatego, żeby zobaczyć, jak kamerka się sprawdzi. Jak te ustawienia, które wybrałem na noc, się sprawdzą. Bo może coś będzie źle i trzeba będzie w przyszłości to przestawić. Och, te poprzeczki kochane, nierówne, piękne. Także ja sobie poobrabiam tu wszędzie te poprzeczki, bo mam w sumie ich 3. Bo tutaj od strony, z lewej strony tam od lasu, tutaj przy budynkach i jeszcze jeden tam koniec pola, jest to taki zakamarek kolejny. I tyle, bo o, widzę, że deszczyk zaczyna mocniej pokrapywać. Czyżby prognoza się miała sprawdzić? To się okaże. Także to tyle, co chciałem wam przekazać w tym vlogu i widzimy się przy następnej okazji. Ja pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Na razie i cześć, czołem!